Mordeczki, mordeczki, komu przekąseczki? Dla mnie kary? Daj pikantne. Łagodne. Luźno, mam te i te. Wasabi. Weź to na luźno. Weź to na chrupko. Nieważne ile masz lat. Ważne na ile się czujesz. Wystrzałowe prażynki Vifon. Spróbuj wyjątkowych smaków. Nie zdążyłeś zadbać o odporność? Weź wysokie C. Cevitum to wysoka dawka witaminy C. Cevitum. Witamina C na wysokim C. Weź wysokie. Cevitum, Cevitum, Cevitum. So O her, So suha, so kruha. So przykąskie. It is so exclusive. Kabanosy Tarczyński Zdaniem wielu najlepsza mięsna przekąska na świecie And go. Tarczyński. Jesz lepiej, żyjesz lepiej Wina? A jak mi uniwersytet? Wina, co mnie robyty. Тепер я маю починати своє життя у Польщі заново, Румунія а батьки. Мої діти мають бути в безпеці. Я мушу їх звідси вислати. Незважаючи на вибухи, вони не покинуть свій будинок. Мама не да ради. Але з ким? Чи це дійсно їм дасть безпеку? Чи з ними нічого не станеться по дорозі? Чи зможуть вони перетнути кордон? І Що буде далі з ними? wse się. W wyniku wojny w Ukrainie cierpią niewinni cywile. Osoby starsze, schorowane, kobiety i dzieci potrzebują naszej pomocy. Wejdź na pach.pl i pomóż.